Witam wszystkich, z tej strony Pan Bartosz i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Od Komuny do Fortuny. I co, przyjechałem sobie po wodę, moim nowym nabytkiem, moją nową brzoskwinką. Zakupiłem sobie poza odcinkiem, żeby mi przywieźli 14 krów, jak na razie. Kupiłem sobie również paszowóz, który zaraz zobaczycie. Dobra, już tu mogę chudy wyłączyć. Kupiłem sobie właśnie paszowóz, który zaraz zobaczycie. I dzisiaj będziemy się zajmować przygotowywaniem TMR-u, właśnie doważaniem wody, żeby te nasze krówki już zaczęły produkować mleczko. Oraz składniki niby uboczne, ale dla nas cenny obornik oraz gnojowica. <laughs> Tak prawie, że to powiedziałem pięknie. Ale na samym wstępie zostaw łapkę w górę, daj hashtag krowy, a ja przypnę ci serducho. Łe. A my jedziemy sobie na gospodarkę. Co? A, jeszcze przypominam o challenge'u 10 subów do wakacji. Jest to dzisiaj drugi odcinek, który nagrywam, a próba... No, ogólnie nagrałem dzisiaj dwa odcinki, a prób, żeby to nagrać, było 10. No tak minimum. Bo to coś wywaliło, to farminga, to tu laguje, to nie to się nagrało. To znowu przed chwilą miałem tak, że nie miałem gdzie znaleźć, jakby gdzie się napełnia. Też miała być inna beczka, ale była pobugowana, jednak się okazało, że to nie beczka była pobugowana, tylko zbiorniki do napełniania. No i musiałem sobie wieżę ciśnie postawić i tak to się skończyło. Teraz powiedzcie mi, gdzie ja tutaj się wkopyrtam z tym. Nie wiem, czy ja się tu wyrobię, ale powinienem. O, tak średnio. Czekajcie, cofnę sobie. O, bardziej sobie zajadę do rogu najpierw. I tak, o. Muszę przybrać. O, na styk. Zobaczę, czy tu mogę uzupełnić. Przepraszam, ale dzisiaj no muszę z chudami zagrać bardziej. O, bo to się nie da inaczej. A, tam zapewne będę. Serio? Aż takie zakładki muszę podawać? Czekajcie, podniosę tura. Bo skoro muszę takie zakładki podawać, to prawie przy tym silosie. Trochę mam ustawiony inaczej mikrofon, bo używam swojego statywu, który teraz pójdzie w odstawkę, bo przyjdzie mi nowy w tygodniu, zamówiony już jest.
Statyw Welbona. Używanego kupiłem, zobaczę, czy się przejadę, czy nie. 5 dych niby zaoszczędza, a niby był 2 razy używany, to wiecie. To nie jest jakoś dramatycznie. Teraz co? Teraz musimy sobie wejść... No właśnie, zaraz zobaczycie paszowóz mój. Wcześniej tak chyba widzieliście, jak po tutaj jechałem. A nie, dobra, nieważne, nie widzieliście. To jest mój paszowóz. Ruska zemsta Stalina. Czemu teraz dopiero nagrywam? Dlatego, że musiałem sobie przetestować go poza odcinkiem, czy wiecie, wszystko tam się przetwarza dobrze. Po prostu sobie słomy do niego nawrzucałem, żeby właśnie już słomy na odcinku nie dawać. O, to sobie schowam. Nie to. Serio. Dobra. Wrzucimy sobie belkę. Ogólnie gram pierwszy raz od dość dawna. I wyłącznie na tutaj kontrolerach. Ktoś ostatnio mi się pod polskim rolnikiem pytał, czy ja gram na padach. Nie, nie gram na padzie, gram na kierownicy i na joysticku. O, pa tego wariota, nie? O, dobra. Poszło. I pewnie tyle starczy. Teraz muszę sobie... Spróbuję sobie taką innowacyjną metodę. Chociaż wątpię, że to się uda. Dobra. No i dwie kostki, więc lipa. No ale dobra, już sobie to wrzucę. Czyli muszę sobie podjechać. O, ho, ho. Do tego nigdy więcej kostek nie będę, bo to już przy 15-sztukowej. Czekajcie, do TMR-u trzeba kiszonkę, nie? Czy mi TMR nie wyjdzie? No. Ale zwaliłem teraz. Unblock tie ride? Co? Co to znaczy? Dobra, no mniejsza z tym. Znaczy mi TMR nie wyjdzie, bo nie mam kiszonki, zapomniałem o tym. No tak. Czyli w tym roku trzeba będzie się bawić w kiszoneczkę.
Dobra, to sobie zrobimy siano czyste, bo już słomy troszkę dawałem. Ale to zaraz sobie słomy też nawalimy, bo trzeba właśnie mieć kiszonkę, a ja nie zamierzam kupywać w tym pierwszym sezonie już kiszonki, bo nie jest mi to... Wiecie, nie muszę mieć w pierwszym sezonie już 100% wydajności. Tak to. Co mało mi się tu zwróci, jeżeli ja będę musiał jeszcze kupywać kiszonkę. A tak to sobie zrobię za rok i myślę, że dużo nie stracę na tym. Dobra, pojadę sobie to rozdać, bo widzę, że już pełno. Muszę stąd wziąć tę autosankę, bo ona tylko tu przeszkadza. O. Czemu się włączyło? Sorry. Czekajcie, muszę sobie wyłączyć. Dobra. Co? O co chodzi z tym unlock trailer? To chodzi o to, co mi się daje, czy nie? No. To jest akurat fajne. Patrzcie. Mam zablokowany dyszel i się ten dyszel nie skręca. Jest ona sztywna. Wręcz bym powiedział. Ale to ma swój charakter teraz, nie? A jeszcze teraz kupić taką drugą 60, 40, bo coś tego typu. I 40 to paszę rozdawać. O, chyba tak zrobię. Dobra, niech to się pomału rozsypie. Okej. Ogólnie to faza, bo już mamy 7 minut. A, czekajcie, cofnę sobie troszkę. I teraz wyprostuję. Bo chcę sobie zrobić miniatureczkę. Przepraszam, zaraz do was wrócę. Dobra, już jestem. Ale fajnie to wygląda, serio. Jeszcze jakbym miał jakiegoś mocniejszego kompa. Wgrać sobie shaderki. Wyglądało to pięknie. Ogólnie będę się starał sobie złożyć już na następny rok. Takie całe stanowisko ogarnąć. Ile w ogóle nie padnie. Może puściłem pedał, nie? I leciał, bo chciałem kierunki wyłączyć. Nie wiem, czemu kierunki mi się same włączają. Dobra. Tu sobie przejadę. I chyba jeszcze sobie słomy troszkę wrzucę i pojadę rozdam. Sorry, dziś taki nieogarnięty odcinek, ale muszę sobie tutaj porządzać i poporządkować przy okazji poza odcinkiem te wszystkie, wiecie, duperele. Dlatego, że tutaj nie ma jak przejeżdżać. Wszędzie się zahacza o coś. Nie wiem, ile tu koszta wchodzi. To chyba czwarta.
Piąta. Szósta. Siódma. Jest tu w ogóle coś się pokazało? Tak średnio bym powiedział. Trochę mnie tu czeka. Ósma. No nie chce mi się w sumie liczyć. Takie wieczorne porządki, co nieraz można sobie zrobić. Jakoś to się bardzo nie będzie zmieniać, ale za rok na pewno jak będziemy mieli kiszonkę. Nie wiem, czy z kukurydzy, czy z balota. To na pewno też się zrobi. Odcineczek. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo mam serio nowatorski sposób mocowania mikrofonu. Jest tak, zawsze miałem przypięte do bluzki, a teraz jest tak z boku. Bo ja ogólnie nagrywam dźwięk kamerką internetową. Ogólnie dam sobie drugi hashtag, zapomniałem o tym. Drugim hashtagiem będzie paszowóz. I każdy, kto napisze hashtag paszowóz, ma do mnie serduszko i łapkę w górę. Oczywiście wy też macie zostawić łapkę w górę. Co wy sobie myślicie, że co, ja wam zostawiam, wy mnie? Oczywiście żartuję. Zachęcam do wpadnięcia na drugi kanał. Ale szczerze wam powiem, że to jest hipnotyzujące, jak tak się chodzi tam i z powrotem z tymi belami. Aż mi się w głowie miesza. Dobra. No zaraz mi się tutaj naprawdę ten... Ja sobie jeszcze to uzupełnię i zawiozę. A z wami się żegnam. Do następnego odcinka. Cześć i pa pa. Elo!